W kwietniu na posiedzeniu Senatu podnosił pan problem maturzystów z mniejszych miejscowości z dostępem do prac maturalnych po egzaminie. Proponował pan wówczas sprawne rozwiązanie tego problemu. Czy w tej sprawie czynione są jakieś dalsze kroki w ministerstwie?
No niestety pierwsza moja interwencja w tej sprawie nie przyniosła skutku, ale oczywiście nie składam broni. Rzecz jest no, bardzo prosta. Każdy maturzysta czy nawet ósmoklasista zdający ten egzamin przy Państwowej Komisji Egzaminacyjnej ma prawo wglądu do swojej pracy. Ale e, miejscem, gdzie można tę pracę przejrzeć, jest to jedna ze szkół czy siedziba Państwowej Komisji czy Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej we Wrocławiu. No uważam to za nieodpowiedzialne, żeby jeleniogórzanie, absolwenci z Lwówka Śląskiego czy z Zgorzelca, aby oglądać swoją pracę, musieli jeździć aż do Wrocławia. No, w dobie, kiedy młodych ludzi uczymy informatyki od szkoły podstawowej, nie ma prostszego rozwiązania niż zeskanowanie ocenionej pracy i przysłanie młodemu człowiekowi. Niestety pierwsza moja interwencja nie dała efektu, ale nie składam broni, będę interweniował dalej w imieniu no, maturzystów czy egzaminowanej młodzieży z Jeleniej Góry i z Dolnej, tej Kresów Dolnego Śląska.
Jeszcze w grudniu na posiedzeniu Senatu pytał pan, w jaki sposób zostały wyliczone skutki zamrożenia cen energii i gazu dla większości Polaków. Czy uzyskał pan odpowiedź na to pytanie?
Uzyskałem, to są bardzo trudne zagadnienia. Yy, opłaty energetyczne to jest rzecz, która, no, którą musimy rozwiązać. Jakby przy okazji tej mojej interwencji wyszła mi też sprawa ogrzewania za pomocą paliw stałych terenów uzdrowiskowych. Po przyglądnięciu się sytuacji w Cieplicach, w Świeradowie i kontaktach telefonicznych z uzdrowiskami Kotliny Kłodzkiej, no stwierdzam, że niestety mimo istnienia programów pomocowych, wymiana tych starych źródeł ciepła nastąpiła w zbyt małym stopniu i stoimy przed takim oto problemem. Czy my w lipcu odłączymy wszystkie stare, starego typu czy, czy kotły na paliwo stałe i będziemy karać wysokimi grzywnami użytkowników, czy też powtórzymy ten program albo wydłużymy jego działanie, no tak, żeby osiągnąć efekt, a efektem nie jest karanie, a efektem jest zmniejszenie, zmniejszenie emisji. Dodatkowo mieszkańcy, z którymi rozmawiałem, czują się skołowani, ponieważ doszły ich informacje o tym, że już niedługo ogrzewanie gazowe nie będzie uznawane za ogrzewanie ekologiczne, a będzie uznawane za źródło grzania kopalnego. W związku z tym tak naprawdę część ludzi zadaje, zadaje sobie pytanie, czym będzie grzało. I w tej chwili jakby ten problem zamrożenia cen no rozszerzył mi się o tą interwencję w zakresie gmin uzdrowiskowych. To dotyczy uchwały Sejmiku Województwa Dolnośląskiego. Wystąpiłem do marszałka. Czekam na odpowiedź. Moim zdaniem prolongata tego terminu jest po prostu konieczna.
W kwietniu na posiedzeniu Senatu stwierdził pan, cytuję, mam wrażenie, śledząc tutaj debatę i wystąpienie jednego z moich poprzedników, że jesteśmy w jakichś oparach absurdu oraz apeluję do państwa, przyjmijmy tę ustawę, nie bawmy się w gierki, bo inaczej przekopiemy Rzeczypospolitą z lewa na prawo. Proszę wyjaśnić czytelnikom istotę problemu, o którym pan mówił w Senacie.
Występowałem wtedy w ustawie zakwestionowanej przez prezydenta niestety, dotyczącej języka śląskiego jako języka regionalnego. No, czułem się w obowiązku, też jestem Dolnoślązakiem, co prawda nie Ślązakiem używającym gwary, ale w sytuacji, kiedy kilkaset tysięcy ludzi używa tego języka jako języka regionalnego, nie widzę powodu, dla którego by nie miał on uzyskać statusu właśnie tego języka regionalnego, co się wiąże z minimalnymi kosztami, bo tu chodzi bardziej o nauczanie tego języka, o możliwość dofinansowania kilku godzin dodatkowo. Natomiast argumenty, które padały w debacie, że to będzie zdrada ojczyzny, że my doprowadzimy do oderwania się Śląska od Polski, uważam za te właśnie opary absurdu. Bo no, dość z tego pokpiwania z śląskiego języka, dość traktowania protekcjonalnego Śląska. Ja myślę, że ten gest drobny ze strony państwa Śląskowi się po prostu należy.